Witajcie na kanale Secret Garage. Czas na część drugą materiału o kamerce Viofo A sto dwadzieścia dziewięć Duo. Zapraszam. W ostatnim materiale pokazałem Wam montaż kamerki Viofo A sto dwadzieścia dziewięć Duo w Volvo X C siedemdziesiąt P dwa. Link do tego znajdziecie w opisie albo gdzieś tu bądź tu, nie wiem gdzie wam to wyskoczy. Natomiast teraz pokażę Wam materiały nagrane tą kamerką w dzień słoneczny, w dzień pochmurny, o zmierzchu, kiedy jeszcze nie ma całkowitych ciemności, ale już tego światła dziennego jest bardzo mało. Jak również z jazdy nocą, zarówno po mieście, jak i poza miastem, czyli w warunkach takiego miejskiego oświetlenia, bądź przy całkowitym braku zewnętrznego oświetlenia poza tym, co świeci nam samochód. Zapraszam. W pierwszym materiale widzicie, jak kamerka zachowuje się w słoneczny dzień. Specjalnie starałem się jechać tak, żeby, żeby pojechać całkowicie pod słońce, jak również mieć słońce w plecy, żeby zobaczyć porównanie dla przedniej i dla tylnej kamerki. Myślę, że, że tutaj kamerka radzi sobie całkiem dobrze, również z oślepianiem i jakość tych, tego obrazu w obu przypadkach, mówię tutaj i zarówno o przodzie, jak i o tyle, jest bardzo dobra. Na drugim filmiku dzień pochmurny, czyli tutaj nie będziemy mieli dużych różnic w oświetleniu. No i tutaj wiadomo, jakość, jakość jest jak najbardziej w porządku. Światło jest wystarczająco, bym powiedział. Jak również no, no nie ma tutaj takich dużych granic między światłem a cieniem. Ten obraz wygląda po prostu w porządku. Trzeci materiał zarejestrowałem o zmierzchu. Tutaj już było bardzo mało światła dziennego, aczkolwiek nie było jeszcze zupełnych ciemności. No i w takim oświetleniu również kamerka poradziła sobie bardzo fajnie moim zdaniem.
Natomiast w czwartym materiale mamy materiał już z nocy. Starałem się jechać zarówno uliczkami słabo oświetlonymi, jak i, jak i, jak i lepiej oświetlonymi, żeby te warunki oświetlenia też były zmienne i tutaj muszę przyznać, że jestem pozytywnie zaskoczony, bo, bo ta jakość nagrania wydaje mi się być bardzo w porządku. Oczywiście ostateczną ocenę pozostawiam Wam. Nie namawiam, nie odradzam, ja jestem zadowolony i myślę, że, że, że to jest, to jest w sumie to, czego się może trochę spodziewałem. Jeśli chodzi o nocne nagranie, no to nawet powiem, że to jest więcej niż się spodziewałem po takiej kamerce, także, także jak najbardziej na plus. No dobra, słuchajcie, to to jest tak na spokojnie. Kamerka teraz jest w trybie nagrywania. Eee, możemy sobie przełączać widok. Tutaj mamy duży widok z przedniej kamerki, w mały w rogu widok z tylnej. O, sorry. Możemy sobie przełączyć, żeby to było odwrotnie, czyli mały jest z przedniej, duży jest z tylnej. Jest tylko przednia i tylko tylna. Dobrze, teraz tak, możemy sobie wyłączyć nagrywanie dźwięku. O, zniknęła dioda, która oznacza mikrofon. <clears throat> O, tutaj mikrofon. Yy, możemy sobie zablokować nagranie, możemy zrobić screenshota. O, zdjęcie. Yy, tutaj możemy zatrzymać nagrywanie. I teraz po zatrzymaniu nagrywania dioda miga. Możemy wejść w menu. Zmieniamy sobie rozdzielczość, bitrate, ee, źródło, nagrywanie w pętli, W D R, hmm. Ekspozycja, tryb parkingowy. Myślę, że chyba do trybu parkingowego musimy mieć jakieś stałe źródło zasilania, bo <clears throat> kamerka nie ma wbudowanej baterii, więc bez podłączenia do zasilania nie działa. Ustawienie czułości G-sensora, czyli no, będzie reagować na uderzenie. Mhm. Co my tu jeszcze mamy? G P S, jednostki.
Znacznik daty, G P S-u, model kamery. No tutaj mamy wszystkie funkcje tej kamerki. Możemy sobie oczywiście język polski wybrać, jak widzicie. Sformatować, wrócić do ustawień fabrycznych. Dobra, wracamy. Mamy nagrywanie. I to właściwie tyle. To są chyba najważniejsze funkcje tej kamerki.
To już wszystkie materiały, które dla Was przygotowałem. Ostateczna ocena oczywiście zależy od Was. Mi, mnie zadowala ta jakość. Moim zdaniem jest w porządku. I to tyle. Zapraszam na następne materiały, które pojawią się na kanale.